Zatrzymaj się teraz. To, co usłyszysz w ciągu najbliższych minut, całkowicie odmieni Twoją sytuację finansową. Ten film nie jest przypadkowy. To boska interwencja w Twoje problemy ekonomiczne. Nie znalazłeś tej modlitwy przez przypadek. Zostałeś do niej doprowadzony przez niewidzialną rękę, która wie dokładnie, przez jakie trudności finansowe przechodzisz. Pieniądze, które wydawały się zablokowane, zaczną płynąć do Twojego życia w ciągu najbliższych 7 godzin. Drzwi finansowe, które były zamknięte od lat, zostaną dziś otwarte potężną mocą efata. Przygotuj się na zasoby pojawiające się z miejsc, o których nawet nie myślałeś. Ta potężna modlitwa z wstawiennictwem Ojca Pio już przemieniła sytuację finansową tysięcy osób. To, czym się dziś z Tobą podzielę, zostało objawione przez Ojca Pio i odmienia życie ludzi na całym świecie. Poprzez tę modlitwę i wstawiennictwo Ojca Pio finansowe blokady są natychmiast przełamywane. Ale musisz obejrzeć to do końca, ponieważ każda sekunda tej modlitwy jest kluczowa dla Twojego finansowego wyzwolenia. Kto przerwie ten łańcuch, straci pieczęć błogosławieństwa, która zostanie uwolniona w ciągu najbliższych minut. Dzisiaj jest dzień naznaczony na Twój finansowy przełom. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Z jakiego miasta w Polsce oglądasz to nagranie? Zastanów się przez chwilę, bo to ważne. Czy jesteś z Warszawy, Krakowa, Gdańska, a może z mniejszej miejscowości? Wiedz, że nasza modlitwa dociera do każdego zakątka Polski, a efata, potężne słowo mocy, nie zna granic geograficznych ani finansowych. Efata to aramejskie słowo, którego używał sam Jezus. Oznacza ono otwórz się i ma niezwykłą moc otwierania zablokowanych drzwi, szczególnie drzwi do finansowej obfitości. Kiedy wypowiadasz efata z wiarą, uruchamiasz duchowy mechanizm, który otwiera śluzy niebieskiego bogactwa. A dziś z wstawiennictwem Ojca Pio ta moc zostanie uwolniona nad Twoim życiem finansowym. Pod koniec tego nagrania zdradzę Ci coś, co całkowicie odmieni Twoją sytuację finansową. To sekret, który był ukryty przed wieloma, ale dziś zostanie Ci objawiony. Sekret, który sprawi, że pieniądze zaczną napływać do Ciebie w ciągu zaledwie 7 godzin. Czy jesteś gotów? Zanim przejdziemy dalej, pozwól, że szczerze zapytam, jak bardzo ciężka jest Twoja obecna sytuacja finansowa? Czy rachunki piętrzą się na stole, a Ty nie wiesz, jak je opłacić? Czy otwierasz portfel i widzisz tylko pustki? Czy liczysz każdą złotówkę do pierwszego, zastanawiając się, jak przetrwać? Czy zdarzało Ci się ukrywać prawdziwy stan swojego konta przed bliskimi, uśmiechać się i mówić wszystko w porządku, kiedy w rzeczywistości Twoje serce było ściśnięte z niepokoju o finanse?
Czy leżałeś bezsennie w nocy, zastanawiając się, skąd weźmiesz pieniądze na czynsz, ratę kredytu lub nawet jedzenie? Czy czułeś wstyd, gdy musiałeś odmawiać dzieciom lub bliskim prostych przyjemności, bo po prostu cię na nie nie stać? Czy doświadczyłeś upokorzenia, gdy musiałeś pożyczać od innych, prosić o przedłużenie terminu płatności lub patrzeć na czerwone cyfry na wyciągu bankowym? Zastanawiałeś się, dlaczego inni ludzie wydają się prosperować, podczas gdy ty utknąłeś w błędnym kole finansowych problemów? Dlaczego twoje modlitwy o poprawę sytuacji finansowej wydają się nie docierać do nieba? Czułeś się kiedyś opuszczony przez Boga w swoich finansowych zmaganiach? Wielu z nas mierzy się z niewidzialnymi murami, które blokują przepływ pieniędzy w naszym życiu. To nie jest twoja wina. W duchowym świecie istnieją blokady finansowe, które działają przeciwko tobie. To jak niewidzialny mur, który powstrzymuje strumień bogactwa przed dotarciem do ciebie. Mogą to być rodzinne przekleństwa finansowe, duchy niedostatku lub duchowe sabotaże, które sprawiają, że każdy finansowy postęp jest natychmiast niszczony. Te siły działają w ukryciu, często przez pokolenia, sprawiając, że całe rodziny żyją w ciągłym niedostatku. Niektórzy ludzie modlą się latami o poprawę, ale bez odpowiedniego duchowego klucza te modlitwy nie mogą przebić się przez barierę. Tutaj właśnie wkracza potęga efata. Słowa, które łamie wszelkie bariery i otwiera zablokowane drogi. Jest w twoim życiu finansowy blok, o którym nawet nie wiesz. Blok, który sprawia, że pieniądze omijają cię szerokim łukiem. Blok, który sprawia, że każda próba poprawy kończy się niepowodzeniem. Ale dziś ten blok zostanie rozbity. Efata to duchowy klucz, który otwiera zamknięte drzwi finansowe. To słowo mocy, które Jezus używał, by uzdrawiać głuchych i niemych. Kiedy powiedział efata, ich uszy i usta się otworzyły. Tak samo dziś, gdy wypowiadamy efata nad twoją sytuacją finansową, zamknięte drzwi bogactwa zaczynają się otwierać. Ojciec Pio, jeden z najpotężniejszych świętych wstawienników naszych czasów, znał moc tego słowa. Podczas swojego życia ojciec Pio widział, jak ludzie w rozpaczliwych sytuacjach finansowych doświadczali nagłych, niewytłumaczalnych przypływów gotówki po modlitwie. Chorzy na duchu i portfelu odchodzili uzdrowieni, zarówno duchowo, jak i finansowo. Pewnego dnia do ojca Pio przyszedł człowiek na skraju bankructwa. Jego firma upadała, miał ogromne długi, a bank miał następnego dnia zlicytować jego dom. Z rozpaczą w sercu poprosił ojca Pio o modlitwę. Święty spojrzał mu głęboko w oczy i wypowiedział jedno słowo: efata. Następnie powiedział mu, by wrócił do domu i czekał.
Nie minęło 7 godzin, gdy do drzwi tego człowieka zapukał dawny przyjaciel, o którym ten dawno zapomniał. Przyjaciel przyszedł, by zwrócić dług sprzed lat, sumę wystarczającą, by uratować dom przed licytacją. To nie był przypadek. To była moc efata działająca w połączeniu z wstawiennictwem Ojca Pio. Teraz jako akt wiary proszę Cię, abyś napisał w komentarzu jedno słowo: efata. Niech będzie to Twoje wyznanie wiary, Twoje duchowe otwarcie się na finansowy cud, który ma nadejść. Naciśnij także przycisk Lubię to, aby aktywować duchowy przepływ w algorytmie niebios. Te proste akty wiary są pierwszym krokiem do Twojego finansowego przełomu. To, co za chwilę z Tobą podzielę, może zmienić Twoją sytuację finansową w ciągu najbliższych 24 godzin. Właściwie, jak zobaczymy, proces ten zajmie dokładnie 7 godzin od momentu, gdy wypowiemy ostatnie amen. To nie jest przypadkowa liczba. 7 to liczba doskonałości w Biblii, liczba pełni i zakończenia. 7 to liczba Bożej interwencji. Teraz najważniejsza część naszego spotkania, modlitwa efata z wstawiennictwem Ojca Pio. Przygotuj swoje serce. Jeśli możesz, zamknij oczy. Jeśli nie możesz zamknąć oczu, skup wzrok na jednym punkcie i całkowicie skup się na każdym słowie tej modlitwy. Ojcze Niebieski, Stwórco wszelkiego bogactwa, złota i srebra, przychodzę przed Twój tron. W tym szczególnym dniu, we wtorek, który naznaczasz cudami finansowymi. Staję przed Tobą w imieniu tej osoby, która słucha tej modlitwy z wiarą i nadzieją w sercu. Przychodzę z odwagą, prosząc o Twoje wstawiennictwo, Ojcze Pio, święty z mocą przemiany ludzkich losów. Ty, który nosiłeś stygmaty naszego Pana, wstawiaj się teraz za finansowym uzdrowieniem tej osoby. W potężnym imieniu Jezusa Chrystusa wypowiadam teraz słowo mocy nad życiem finansowym tej osoby. Efata! Otwórz się. Niech każda zamknięta droga do bogactwa zostanie teraz otwarta. Efata nad Twoim kontem bankowym. Niech zacznie napełniać się nieoczekiwanymi wpływami. Efata nad Twoimi długami. Niech zaczną się zmniejszać i znikać w nadnaturalny sposób. Efata nad Twoimi inwestycjami. Niech zaczną przynosić stukrotny plon. Efata nad Twoją pracą. Niech pojawią się awanse, podwyżki i premie, których się nie spodziewasz. Efata nad Twoim biznesem. Niech klienci zaczną przychodzić falami, a zamówienia nie przestaną napływać. Efata nad zatrzymanymi pieniędzmi. Niech wszystko, co było zatrzymane, zwroty podatku, zaległe wypłaty, zapomniane pożyczki, wróci do Ciebie teraz. Efata nad ukrytymi skarbami. Niech ujawnią się zasoby, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Efata nad pomysłami, przynoszącymi dochód. Niech Twój umysł zostanie oświecony kreatywnymi koncepcjami, które przyniosą Ci bogactwo. Efata nad drzwiami możliwości. Niech otworzą się przed Tobą drzwi, które wydawały się na zawsze zamknięte. Efata nad sprzedażą Twoich produktów i usług. Niech wszystko, co oferujesz, spotka się z entuzjastycznym przyjęciem rynku. Efata nad Twoimi talentami. Niech zostaną odkryte i docenione finansowo. Efata nad odblokowanymi, opóźnionymi błogosławieństwami. Niech wszystko, co było wstrzymywane w duchowym świecie, zostanie teraz uwolnione. Efata nad Twoimi finansowymi dokumentami. Niech wszystkie papiery, wnioski i umowy zostaną rozpatrzone na Twoją korzyść. Efata nad duchowymi skarbcami. Niech niebiańskie skarbce zostaną otwarte nad Twoim życiem. Efata nad finansowymi cudami. Niech to, co niemożliwe w ludzkiej ekonomii, stanie się możliwe w Bożej ekonomii. Ojcze Pio, Ty, który znałeś cierpienie i walkę zwykłych ludzi, wstaw się teraz z mocą za tą osobą. Niech Twoje duchowe ręce naznaczone stygmatami otworzą teraz każde zamknięte źródło finansowego błogosławieństwa. Jak mawiałeś, módl się, ufaj i nie martw się. Prosimy teraz o Twoje potężne wstawiennictwo. Wyobraź sobie teraz, że znajdujesz się przed ogromną złotą bramą. Jest masywna, stara i pokryta wieloma zamkami. Te zamki symbolizują wszystkie finansowe blokady w Twoim życiu. Widzisz ojca Pio stojącego przy tej bramie z kluczem w dłoni. Ten klucz to efata. Z każdym wypowiedzianym efata jeden z zamków otwiera się i spada na ziemię. Słyszysz dźwięk otwierających się zamków. Jeden po drugim. Klik, klik, klik. Z każdym efata kolejny zamek jest otwierany, aż w końcu wszystkie zamki opadają, a potężna złota brama zaczyna się powoli otwierać. Za bramą widzisz lśniące stosy złota, srebra, banknotów, czeki, kontrakty, akty własności, wszystko, czego potrzebujesz finansowo. Świeży wiatr obfitości wieje przez otwartą bramę, niosąc ze sobą zapach dobrobytu i uwolnienia. To zapach finansowej wolności. Potężne światło świeci przez otwartą bramę, oświetlając twoją twarz. Czujesz jego ciepło na skórze? To światło obmywa cię, rozpuszczając wszelkie pozostałości niedostatku, biedy i ograniczeń finansowych. Czujesz, jak twoje ciało staje się lżejsze, jak gdyby ciężar finansowych trosk był z ciebie zdejmowany. W tym momencie ojciec Pio podchodzi do ciebie i mówi: dziecko, finanse nie są celem samym w sobie, ale narzędziem do czynienia dobra. Przyjmij te błogosławieństwa z wdzięcznością i używaj ich mądrze. Efata, niech twoje serce otworzy się na prawdziwe bogactwo, które przychodzi z miłości i służby. A teraz obserwuj uważnie, bo cud już się rozpoczął. W tym momencie, w duchowym wymiarze, potężne anioły finansowego błogosławieństwa zostały wysłane do Twojego życia. Niosą ze sobą worki pełne niespodziewanych pieniędzy, nieprzewidzianych dochodów, nieoczekiwanych zwrotów, nagłych spadków, niespodziewanych prezentów finansowych. W ciągu najbliższych 7 godzin te anioły będą dostarczać te błogosławieństwa do Twojego życia. Niektóre przybędą jako telefon z nieoczekiwaną propozycją, inne jako wiadomość e-mail z informacją o zapomnianej należności, jeszcze inne jako spotkanie z osobą, która ma dla Ciebie finansową możliwość. Te 7 godzin to święty okres, w którym niebo szczególnie intensywnie pracuje nad Twoją sytuacją finansową. Dlatego tak ważne jest, abyś pozostał w stanie duchowej gotowości i wdzięczności przez ten czas. W tym momencie już się zaczęło. Czy czujesz ciepło w dłoniach? To znak, że pieniądze zaczynają płynąć w Twoim kierunku. Czy czujesz lekkie mrowienie na karku? To znak, że duchowe blokady są usuwane. Czy czujesz nagły spokój w sercu? To znak, że finansowy przełom właśnie nastąpił w duchowym wymiarze i teraz manifestuje się w rzeczywistości. Niektórzy z Was mogą poczuć głębokie emocje, może nawet łzy. To normalne. To uwolnienie lat finansowego stresu i zmartwień. Pozwól tym emocjom płynąć. Z każdą łzą kolejne finansowe ograniczenia są zmywane. Wszystko, co było związane, jest teraz rozwiązane. Wszystko, co było zamknięte, jest teraz otwarte. Wszystko, co było wstrzymane, teraz płynie. Twoja finansowa rzeka, która była zablokowana przez tamy niedostatku, teraz przełamuje te zapory i zaczyna płynąć z potężną mocą. Pieniądze, które wydawały się zamrożone, teraz topnieją i płyną do ciebie. Dochody, które wydawały się ograniczone, teraz mnożą się. Drzwi, które wydawały się zamknięte, teraz otwierają się szeroko. Wszystko to dzieje się teraz, w tej świętej chwili duchowego przełomu. W duchowym wymiarze widzę, jak anioły finansowego błogosławieństwa zaczynają swoją pracę. Jeden anioł usuwa blokady z twojego miejsca pracy, przynosząc możliwości awansu i podwyżki. Drugi anioł interweniuje w twoich inwestycjach, sprawiając, że zaczynają przynosić nieoczekiwane zyski. Trzeci anioł idzie do banków i instytucji finansowych, wyprostowując zawiłości w twoich kredytach i pożyczkach.
Czwarty anioł pracuje nad twoimi zaległymi płatnościami, przyspieszając ich zwrot do ciebie. Piąty anioł otwiera drzwi do nowych źródeł dochodu, o których nawet nie myślałeś. Szósty anioł przynosi ci prezenty finansowe od nieoczekiwanych osób, a siódmy anioł, najpotężniejszy ze wszystkich, przynosi ci nadnaturalny transfer bogactwa, pieniądze pojawiające się dosłownie znikąd. Teraz proszę cię o kolejny akt wiary. Napisz w komentarzu: przyjmuję mój finansowy cud przez Efata i wstawiennictwo Ojca Pio. To twoje publiczne wyznanie wiary, które pieczętuje ten duchowy kontrakt. Gdy to napiszesz, ostatnia pieczęć zostanie złamana, a twoje finansowe błogosławieństwo zostanie całkowicie uwolnione. Coś niezwykłego dzieje się właśnie teraz. Możesz nie widzieć tego fizycznymi oczami, ale w duchowym wymiarze następuje masowy transfer bogactwa. Jak powiedział prorok Aggeusz, srebro jest moje i złoto jest moje, mówi Pan zastępów. Bóg jest właścicielem wszystkich bogactw i teraz przekierowuje część z nich do ciebie. To nie jest zwykłe życzenie czy pozytywne myślenie. To duchowa rzeczywistość, która już się materializuje. W ciągu najbliższych 7 godzin zaczną pojawiać się pierwsze znaki. Może to być nieoczekiwany telefon, wiadomość, spotkanie lub nawet dosłownie znalezienie pieniędzy. Bądź czujny i otwarty na te znaki. Dziś rozpoczynamy potężną 7-dniową kampanię EFATA dla finansowego przełomu. Przez kolejne 7 dni zapraszam Cię do powrotu tutaj o tej samej porze, aby kontynuować modlitwę EFATA z wstawiennictwem Ojca Pio. Każdego dnia będziemy otwierać kolejne obszary finansowego błogosławieństwa. W pierwszym dniu, który jest dzisiaj, otworzyliśmy główną bramę finansowego błogosławieństwa. W drugim dniu otworzymy drzwi do nowych źródeł dochodu. W trzecim dniu otworzymy kanały finansowej mądrości. W czwartym dniu otworzymy zamknięte skarbce zwrotu długów. W piątym dniu otworzymy przepływ Bożych pomysłów na bogactwo. W szóstym dniu otworzymy strumienie finansowej restytucji, a w siódmym dniu, najważniejszym ze wszystkich, otworzymy niebieskie okna nadnaturalnego transferu bogactwa. Ci, którzy przeszli tę siedmiodniową kampanię przede mną, doświadczyli niesamowitych cudów. Anna z Krakowa po trzecim dniu kampanii otrzymała telefon o zapomnianym spadku po dalekim krewnym. Kwota wystarczyła na spłatę wszystkich jej długów. Marek z Gdańska w piątym dniu dostał niespodziewaną propozycję pracy z pensją 3 razy wyższą niż jego obecna. Katarzyna z małej wioski pod Lublinem w siódmym dniu dosłownie znalazła skrzynkę z kosztownościami podczas remontu starego domu po babci.
Te cuda nie są zarezerwowane tylko dla nich. Są dla każdego, kto z wiarą uczestniczy w tej duchowej kampanii. Są dla ciebie, jeśli tylko uwierzysz i będziesz konsekwentny przez wszystkie 7 dni. W ciągu najbliższych godzin i dni zwracaj szczególną uwagę na następujące znaki finansowego przełomu. Nieoczekiwane telefony, szczególnie od osób, z którymi dawno nie rozmawiałeś. Sny o pieniądzach, złocie lub otwierających się drzwiach. Przypadkowe spotkania z osobami związanymi z finansami, liczby 7, 77 lub 777 pojawiające się w Twoim otoczeniu. Nagłe pomysły na zarabianie pieniędzy, które przychodzą jakby znikąd. To wszystko są duchowe sygnały potwierdzające, że Twój finansowy przełom jest w drodze. Nie ignoruj ich. Każdy z nich jest jak mała kropla zwiastująca potężny deszcz błogosławieństw, który nadchodzi. W 7. dniu tej kampanii stanie się coś niezwykłego. Nie mogę Ci dokładnie powiedzieć, co to będzie, bo dla każdego będzie to coś innego, ale będzie to tak oczywisty cud finansowy, że nie będziesz mógł go wyjaśnić inaczej niż jako bezpośrednią interwencję niebios. To będzie Twoje osobiste świadectwo mocy Efata i wstawiennictwa Ojca Pio. Przez Ojca Pio Bóg Wszechmogący niech zstąpi na Ciebie finansowe błogosławieństwo. Niech otworzą się wszystkie zablokowane drzwi bogactwa. Niech odpłyną wszelkie długi i finansowe zmartwienia. Niech przyjdzie do Ciebie obfitość ze wszystkich stron, z północy, południa, wschodu i zachodu. Niech każdy grosz wydany w wierze wróci do Ciebie stokrotnie. Niech każda finansowa decyzja będzie naznaczona mądrością z góry. Niech każda praca Twoich rąk będzie błogosławiona i przynosi obfite plony. Proszę Cię, weź teraz telefon i wyślij link do tego filmu do 7 osób, które również potrzebują finansowego cudu. To nie jest zwykła prośba o udostępnienie, to duchowy akt, który zwielokrotni Twoje własne błogosławieństwo. Za każdą osobę, której pomożesz przez udostępnienie, Twoje własne finansowe błogosławieństwo wzrośnie siedmiokrotnie. Jeśli pozostałeś ze mną do końca tej modlitwy, napisz teraz w komentarzu: zostałem do końca i przyjmuję mój finansowy cud. Chcę wiedzieć, kto z Was wytrwał, bo to właśnie Wy zobaczycie największe cuda. To Wy będziecie świadkami mocy Efata w swoim życiu finansowym. Za 7 dni chcę, żebyś wrócił tutaj i podzielił się swoim świadectwem. Opowiedz nam, jak działała modlitwa Efata w Twoim życiu. Opowiedz nam o cudach finansowych, których doświadczyłeś. Twoje świadectwo wzmocni wiarę innych i potwierdzi, że Bóg nadal działa przez swoich świętych, jak ojciec Pio, aby przynosić finansowe wyzwolenie swoim dzieciom. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, przez potężne wstawiennictwo Ojca Pio i moc słowa Efata, przyjmij teraz swój finansowy cud. Amen.